Świat od lat nie wygląda już tak samo. Tato, tak bardzo tęsknię za mamą. Muszę być skałą, skałą, co by się nie działo, całą energię kierować na nią. Bo tak mnie nauczał od mało lata, zawsze powtarzał mi tata: pamiętaj, synu, wszystko, co dajesz, w końcu wraca.
Wywiad. Gra.
Z nami Małpa świeżo po koncercie, po premierze twojej płyty Blur, która no nie ma co ukrywać, jest smutną płytą. Jakie są dalsze twoje plany muzyczne?
No, teraz to chyba taka weselsza płyta by się przydała. Nie no, żartuję oczywiście, to czas pokaże i nigdy nie wiadomo. Plany są takie, żeby zrobić następną, ale trudno mi cokolwiek na jej temat powiedzieć. Znaczy, ja wiem, jaka będzie, ale nie chcę tego zdradzać.
Nie znikniesz jak po swojej debiutanckiej płycie na parę lat?
Wiesz co, myślę, że zniknę teraz już tylko wtedy, kiedy słuchacze nie będą chcieli mnie słuchać.
Na razie popyt jest, widzieliśmy to przed chwilą na koncercie. Powiedz mi, trochę prywatne pytanie, ale na twojej płycie z jednej strony możemy usłyszeć, że pogłoski o twojej śmierci tylko plotki, a z drugiej strony, że możesz je przetrwać kolejnej zimy. Jakby niektórzy słuchacze mieli obawy, że możesz jednak już nie wrócić do rapu po tej płycie. Uspokajasz, że tak nie będzie?
Znaczy, wiesz, no to też trudno powiedzieć, zależy od dyspozycji dnia. Dzisiaj myślę, że mogę uspokoić, że raczej tak nie będzie, ale no nie wiadomo, jak będzie w przyszłym tygodniu, nie? Wiesz, nastroje są zmienne.
Okej, ale na razie plany muzyczne widzę są.
Tak, plany muzyczne są i no i pracuję też nad muzą, więc myślę, że będzie okej.
Czy kiedyś wreszcie ta epka z Jinxem powstanie, która już była planowana parę lat temu?
Nie powstanie, nie powstanie niestety, Jinx już nie rapuje po prostu.
Ale jako Hyman cały czas się sprawdza, ale już widzę, że w takim razie epki nie będzie.
Nie, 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 zdecydowanie.
Okej, no to życzę w takim razie wszystkiego dobrego i muzycznie, i osobiście.
Bardzo ci dziękuję.
Mamy nadzieję, że następna płyta będzie weselsza.
Dzięki.
Dzięki.